Artur, dzisiaj ćwiczenie w terenie, jest to jeden z elementów programu TransforMMAcja. Skąd taka inicjatywa, żeby dzisiaj się spotkać tutaj?
Znaczy tak, tak pomyślałem sobie, że, że kurczę, no nie wszyscy mają czas, pieniądze i chęci, żeby, żeby przychodzić i trenować na grupie transformacji, y, która trzy razy w tygodniu jest. Stąd postanowiłem, że raz na miesiąc razem z P J Promotion Group Piotrka Jeleniewskiego będziemy organizować takiego jak ćwiczenie w terenie. A nóż widelec może dzięki temu, e, dzięki właśnie takiemu ćwiczeniu komuś zmienimy życie, ktoś postanowi żyć w lepszym, zdrowszym i przede wszystkim sportowym trybie. Nas to nie kosztuje, ludzi kosztuje to jedynie czas i, i, i dojazd. Zatem postanowiliśmy, że spróbujemy. Dzisiaj pierwsza taka inicjatywa na Kopcu Powstania Warszawskiego w Warszawie. Było dwadzieścia osób. Myślę, że jak na pierwszy raz dobrze. Ludzie byli zadowoleni. Była i młodzież, także, także tylko się cieszyć i miejmy nadzieję, że takie coś będzie cyklicznie. No i miejmy nadzieję, że cyklicznie również na tych imprezach będzie P K O L T V.
Co jest celem tej akcji głównie?
Głównie jest wspólne ćwiczenie na świeżym powietrzu. Wiadomo, większość ludzi opiera, e, swoją, mm, przemianę, chociażby f-, fizyczną, na siłowni. Ćwiczy, ćwiczy na bieżniach, ćwiczy w sali, e, żeby im pokazać, że można też ćwiczyć fajnie w, w terenie, na świeżym powietrzu. Robi się lato już, e, ludzie częściej będą wychodzić na spacery, a więc czemu by na przykład idąc na spacer z psem nie poćwiczyć sobie od razu, prawda? No dla, dla własnego zdrowia, dla własnego lepszego samopoczucia. Ja osiem miesięcy temu zacząłem, zacząłem to zmieniać u siebie i powiem szczerze, że teraz, teraz chyba nie mógłbym bez tego żyć i już mam nawet takie pozytywne A D H D, bo gdziekolwiek nie idę, gdziekolwiek coś nie widzę, to chętnie bym tego użył, poruszał się przy tym, coś, co, coś porobił. Dlatego mówię, robimy to po to, żeby być może komuś, komuś, y, odmienić życie i pokazać, że można żyć zdrowo, lepiej, fajniej i przyjemniej.
Kiedy następne treningi? I na świeżym powietrzu?
No następny trening plan-, planujemy <clears throat> za miesiąc. Jednakże tak naprawdę jak to będzie, okaże się, y, w praniu. Zobaczymy, jaki oddźwięk, y, będzie tego, czy ludzie byli zadowoleni, czy usatysfakcjonowani. Jeśli ludziom się podobało i będą chcieli trenować, to ja nie widzę problemu. Mieszkam, mieszkam stąd stosunkowo niedaleko, żeby, żeby po prostu raz w tygodniu, w weekend spotykać się i ćwiczyć tu z ludźmi. Ja nie widzę przeciwwskazań. S-, Sport to zdrowie. Kiedyś, kiedyś też uważam, że sport to zdrowie, ale nie praktykowałem tego. Teraz uważam, że sport to zdrowie, praktykuję to. Jestem w stanie poświęcić nawet trzy godziny, żeby przyjść tutaj z ludźmi i poćwiczyć. To jest fajna zabawa, można spotkać się w gronie znajomych, sympatycznych ludzi, chcących, chcących po prostu żyć zdrowo, uprawiać sport.
Dlatego, dlatego mówię, no, jeśli, jeśli oddźwięk będzie mały, zrobimy za miesiąc. Jeśli, jeśli ludzie będą zainteresowani, to, to możemy się spotkać i za tydzień.
Ile schudłeś w trakcie tych ośmiu miesięcy?
siedemdziesiąt sześćset, siedemdziesiąt kilogramów sześćset. No niby, niby dużo, niby sukces, jednak ja, ja już wielokrotnie po, powiedziałem, że to, to nie jest, dla mnie to nie jest żaden sukces, dla mnie sukces to będzie, jak będę miał sześciopak. Pewnie nigdy go nie będę miał, a więc nigdy nie dojdę do sukcesu. E, no co, no, postanowiłem zmienić coś w swoim życiu, zmieniam to konsekwentnie. E, nie ukrywam tego, że w tej chwili chyba nie umiałbym bez tego żyć, bez tej zmiany, bez tej transformacji. E, jest mi, jest mi dobrze tak, jak mi teraz jest. Mm, nie przeszkadza mi ten tryb życia na pudełkach, jedzenia co trzy godziny, pilnowania, pilnowania kalorii. Jest fajnie, przyjemnie, do tego fajne treningi z super trenerami, z Piotrkiem Jelenieckim, z Tomkiem Lipińskim. Tylko się cieszyć.
Jak byś namówił ludzi otyłych do, do, do właśnie tego typu wysiłku fizycznego?
No, słuchajcie, namawiać was nie trzeba. Yy, trzeba tylko po prostu uświadomić sobie jedną rzecz, że zawał, choroby serca przy dużej ilości kilogramów przychodzą szybko, niespodziewanie i nieraz może brakować, brakować czasu na to, żeby, żeby to zmienić. Zatem proponuję, proponuję tutaj yy, nie namawiać nikogo do, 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 do niczego. Proponuję tylko, żeby ludzie weszli sobie na naprawdę na, na stronę facebook kropka com ukośnik transformacja pisane przez M M A C Ja. Niech wejdą sobie w historię tego, jak ja zaczynałem. Niech zobaczą, że no naprawdę ze mną też wesoło nie było. Ja zdaję sobie z tego doskonale sprawę. Nie wiem. Dla, dla kogoś podobno jestem jakąś inspiracją, wzorem. Może dla tych innych ludzi również będę. Naprawdę, naprawdę. Życie ma się tylko jedno. Trzeba się nim cieszyć. Trzeba się nim bawić, mimo to, że nieraz jest bardzo pod górkę. A skoro, skoro po prostu rządy, rządy, ministrowie, posłowie, radni i nieradni utrudniają nam to życie, to nie utrudniajmy tego życia sobie sami. Żyjmy zdrowo i po prostu cieszmy się tym, co mamy. Lejmy na politykę, bo to tak trzeba powiedzieć. Zadbajmy o własnych siebie, żeby nam było lepiej i w życiu codziennym, i w życiu zawodowym. Po prostu, no tu nie trzeba nikogo namawiać, tu każdy ma swój rozum i każdy wie, że, że jeżeli, jeżeli spieprzy coś w pewnym etapie życia, to, to później będzie ciężko to odkręcić. Dlatego też tak po cichu mam taką nadzieję, że Wkrótce uda mi się nawiązać współpracę z radnymi w gminach Warszawy. Już, już napisałem projekt, złożyłem o dofinansowanie, dotację od Unii Europejskiej. Chcę wprowadzić taki projekt o, o takim tytule mm, Zdrowa mama, zdrowe dziecko i pro, prowadzić warsztaty, warsztaty dla, dla e, rodziców i dla dzieci w szkołach podstawowych, bo umówmy się jedną rzecz taką, jak spojrzymy teraz na dzieciaki, są bardzo zaniedbane. A są zaniedbane dlaczego? Bo po prostu rodzice nie mają tej wiedzy o tym, że, że dają dziecku złe żarcie. No, umówmy się, przez pięć dni w tygodniu jak dziecko dostanie drożdżówkę do szkoły i tam jakąś kanapkę, no to, to nie jest dobre rozwiązanie. To lepiej dać dziecku sałatkę zdrową, niech, niech zacznie od małego lubić te warzywa, te, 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 te mięso na przykład pieczone, gotowane, a nie, a nie dawać drożdżówkę, która zawiera nie dość, że białą mąkę, straszną dla, dla organizmu człowieka, to jeszcze zawiera tyle cukru, tyle budyniu, tyle kalorii, że, że to jest masakra. Dlatego, dlatego taki projekt chcę wprowadzić, Zdrowa mama, zdrowe dziecko do szkół podstawowych w Warszawie. Projekt napisałem. Jak będzie, to się okaże. Trzeba coś robić w tym kierunku. Ja wiem, że spieprzyłem sobie życie i tutaj nie mam pretensji ani do, do, do rodziców, ani, a, ani do nikogo innego, tylko do siebie. Bo ja wiem, jaki, jak było ze mną, że ja nie słuchałem się nikogo. Byłem takim młodym, gniewnym, takim buntownikiem i chociaż mówili, że nie jedz tego, to ja właśnie na przekór jadłem to dwa razy tyle. I wiem, że sam sobie spieprzyłem to wszystko, zaszkodziłem i, i dlatego też, dlatego też postanowiłem, że jednak skoro ja coś spieprzyłem i w wieku tam trzydziestu lat muszę teraz to nadganiać, to chcę, chcę chociaż, nie wiem, u pół procenta dzieci spowodować to, żeby, żeby nie musieli iść moim szlakiem i żeby w wieku trzydziestu lat też nie musieli naprawiać błędów młodości.
Wiele osób y, to może przekonać. Jak mocno poprawiły się twoje badania lekarskie?
Szczerze, jak poprawiły się moje badania lekarskie, to tak naprawdę nie, nie wiem, bo zrobiłem badania, jeszcze nie dostałem i nie dostałem jeszcze diagnozy od lekarza, którego od znajomego Piotra Jelenieckiego, bo badania dałem Piotrkowi. Nie wiem, jak się poprawiły. Jednakże ja muszę powiedzieć szczerze taką rzecz, że ja robiąc pierwsze badania przed rozpoczęciem transformacji, yy, wiem, że nie miałem ich złych, że nie miałem problemu z cukrem, że nie miałem problemu z, z, tam, z sercem. Jedyne co, to nadciśnienie, ale to rodzinne. U, u, u mnie akurat, u mnie w rodzinie jest, jest nadciśnienie tętnicze, a więc, a więc to akurat nie było dla mnie żadnym tam zaskoczeniem. Nie wiem, na pewno, na pewno jak będę miał wyniki, to nie omieszkam was poinformować. Powiem wam, jakie są te badania. Mam nadzieję, że może lepsze. Wkrótce zamierzam zrobić w Sport for Lab u Michała Garnyca badania wydolnościowe. Także będę wiedział, jak to wygląda. Już to będą badania takie specjalistyczne z maską.
gdzie się nakuwa, pobiera krew, robią to kolarze, robią to in, inni sportowcy, także od razu mogę tutaj was zachęcić, żebyście, żebyście nawet sami zrobili dla siebie materiał, bo, bo chociażby Michał jak to wprowadzał do Polski, było to mało popularne, zaufali mu jedni, drudzy, trzeci. Na początku zaufała mu Federacja K S W i zawodnicy, a teraz chociażby kilka zespołów polskiej ekstraklasy piłkarskiej robią u niego takie badania, czyli jednak to musi być skuteczne. I wtedy wam powiem, tak wracając już do pytania, jakie moje wyniki są. Mam nadzieję, że nie są najgorsze. Źle się nie czuję, no czuję się tylko obolały, przetrenowany, ale, ale tak ogólnie jest dobrze, fajnie, przyjemnie. Trzeba żyć i trenować.
Czyli jest moc.
Znaczy może, może powiem tak, moc, mocy to raczej nie ma, bo, bo nie robię ćwiczeń takich siłowych, żeby powiedzieć, że jest moc, o sto pięćdziesiąt na klatę, jest super. Nie, jestem hardkorowym koksu i, i w ogóle pięknym, nie wiem, Marianem przypakowanym. Nie, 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 no to takich, takich ćwiczeń nie robię. E, I ciężko mi jest stwierdzić, czy jest moc. Znaczy wiem jedno, że, że nie mam problemu tam z wydolnością. Ja mogę wejść na tarcze bokserskie, zrobić pięć rund po pięć minut i jak już to mnie strasznie nie męczy. A pytajcie Piotrka Jeleńskiego, on to potwierdzi. Gorzej jest tą właśnie wydolnością siłową, bo jak robię już obwody, to one mnie szybciej męczą niż na przykład właśnie robienie, robienie takich rzeczy stricte pod sporty walki.
Gościem PKOl T V był Artur Przybysz.